Się czemu dziwisz, czemu tak szybko
You're so funny.
No to wszystko szybko usuwa plamy i zabrudzenia. I opony.
O, no to tutaj po koniec zakrętu będzie mordownia.
A
<laughs>
To co, Kasper, jeszcze raz w tym zakręcie robimy content?
A, jak chcę, jeszcze raz.
Jaki content, przepraszam bardzo.
Pominęliśmy kandydatów na klip sezonu.
Ej, właśnie. I znowu jedziemy to samo? Jak wydaje.
Bo tu generalnie...
A nie, jedziemy co innego. O matko.
Szymon przede mną. To nie pokażę cię.
Mam dwóch Estończyków za sobą.
A ja
MJ1 jest przed tobą na pewno.
Czy jesteś WGK z nami w teamie, czy nie?
A, jesteś.
Hejka.
Aha, szybko poszło.
Hejka naklejka. Hejka, kup se klej. Ha, ha, ha.
Kasper, nie!
O ty! A ty!
What the fuck?
Prawie Szymona
Will?
Halo, corner cutting. Corner cutting. Skatowałem.
Kręgle.
Strike!
No nie no.
O kurwa, akula.
Akula mnie skasował.
Akula daje fula.
Nie no, to robicie te kasację na kuli.
Tak, tylko że my sami się wykasujemy, a nie akule. O kurwa.
Justyna, jak chcesz robić to, co chcesz robić, to wej najpierw wyprzedź.
A gdzie jesteś?
Za mną.
Za Kubonem dosłownie.
Za tobą.
Okay.
O!
O, dziękujemy.
Serio?
Good job, man.
Ja pierdolę.
Dziękuję.
Że wolno, żeby kasować, a to tylko Jacek Zielony.
sake.
Dziękujemy za darmową pozycję.
After the turn.
Nie!
Like here, yeah.
Jebać Estonię.
O no.
Jebać Estonię, jebać.
Everyone went the other side, huh? What the fuck?
Oh no, anyway, last week.
Ja po prostu przejechałem po waszej stronie.
Nie mam prawie przedniej opony, fajnie.
Simply I drive.
Simply lovely.
Nie no, nie można tak mówić jeszcze.
Mogę.
A to nie jest czasem trademark?
A Will, it's your fuck man.
Przepuść mnie. Szybciej.
Proszę bardzo.
Dzięki. Już miałem mówić słynne zdanie Rafała.
Uwaga, Justyna!
O kurwa!
Kurde!
Byłem blisko ściany. O kurwa, znowu?
Justyna poluje, ktokolwiek jest za Justyną, uważaj.
Ja je skręcę w prawo.
Dzięki za ostrzeżenie.
BGKO też jest w Estonii.
Tak.
Tak jest.
Okej, teraz to jest oczywiste.
Jest w Estonii, ale nie jest no.
Yes, sir.
Junior, zachowaj.
Dwoje na troje Estończyków.
Uważaj, uważaj.
A ja nie mam dwóch przednich opon.
Ale safe, safe, safe.
Przeżył.
Dobra, Jacek Zielony może nas wyprzedzić.
Już czwarty, tak jest. Wywalajcie się jeszcze. Jeszcze, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Au.
Gdzie jest ta kula?
Sorry,
Na samym końcu chyba.
Ja sobie życzył szybszej śmierci, bo ja się torturuję.
Anyone left behind us?
Weź sobie kasację darmową?
Co jest? Pachołek mnie zatrzymał.
To cofnij się, bo ja nie mam obu przednich opon,
Ej, bo jak coś, to ja robię jako i
Jacek, kurwa,
Nie ma za co.
informuję, że Justyna i Will polują bardzo.
No problem.
Czekaj, bo ja mam tu Civil War z Jackiem Zielonym.
To jest pedalstwo. Co oni robią.
Trochę ciszej może.
Już mi oddałem.
Ej, jak? Jak?
A, stream to sorry,
To jest rowerostwo.
Sorry Twitch administration for my friend.
Dziadostwo, tak, Sorry, miałem powiedzieć dziadostwo, przepraszam.
Kinda dumb.
Sorry Twitch administration because I am
He dumb, he dumb.
autistic. O ja ciebie, Justyś! Uwaga, bo jestem niebezpieczny.
No wiesz co, nie wiem.
<laughs>
Nie wiem, kto tu jest niebezpieczny, tak szczerze.
Niewidzialny cały czas wytyfy. Okej.
O kurwa. Nie!
Ej, łatwo.
Nie mów, że żyjesz.
Zabity.
Nie mów, że żyjesz.
Zabity.
No ja żyję.
Justyna? Tak, żyje.
Ja ciebie i cały misterny plan w pizdu.
Ale to był trochę tani kill, znaczy nie, że egzekucja, ale chodzi o to, że to nie To jak uderzyliście o ścianę, to nie wyglądało, żebyś
No dobra. BGK.
Ja myślałem, To miał
miał się zniszczyć.
Tak wygląda, jak ktoś abuzuje lagi.
Miał być pit maneuver, ale nie udało się.
Minąłeś metę już. O, ktoś się minął.
Eminem.
Dobry ruch, Justyna.
Eminem,
Dzięki.
A, it was Will.
<laughs> Jak przygrzmocił w ścianę.
Let's go.
Aha.
I'm still driving there, Will, if you can't stay there.
Eminem, Eminem. Na, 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 na. Dobra.
Okay, F. Finish line.
Zapamiętać, Aryla tą bez opony traci tylko 3 sekundy na lapa.
To ma nickname Tesco w grze.
Ender.
Tup, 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 tup.
Okay, Will. Go forward, don't turn.
Don't you know, pump it up.
Jump.
We got you pump it up. Don't you know, pump it up.
Go straight or your pussy.
Your mother pussy.
We're gonna be talking about the pussy.
Puss in the boots. Because this is a family friendly stream. No, it isn't.
<laughs>
Chciałem powiedzieć coś banable. Dobrze, że się ogarnąłem.
No.
Chociaż NNN się skończył. Ni.
A.
Chyba masz inną definicję NNN od wszystkich.
Jest! 6 punktów!
Lepszą.
Ej, jestem szósty i mam 6 punktów.
No N-word November. A co?
Pięknie.
O, nie, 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 nie.
No to mamy nowe agro, to mamy nowe agro.
5, 6, to jeszcze
Nie no, junior jest. I tryharduje za bardzo.
To ja jestem.
Co ja?
Ja jestem agro czy jedynek?
Jedynek.
Każdy.
Jedynek cię goni.
Każdego kasujemy.
Kasujemy, kasujemy.
Dobrze.
Oh no. Ja ciebie raz,
Oh, no. Anyway.
Ja ciebie mam Włocha.
Endermanik, też masz jakieś takie zimne opony?
Jeb bandę.
Serio?
Kacpra miotało.
Haha.
Pijany. Skalski pijany, albo niespełna rozumu.
To i
To było wczoraj.
Au.
Go, Will, go!
Nie skasowałem go? Aha, to mnie skasujecie za chwilę. A nie ja was. Tak, już zawiecha poszła, dziękujemy.
I'm sorry, Will.
Dobra, To całe ściganie jest przereklamowane.
To jest.
Leszcz!
Napraw się!
Prawie. Prawie.
Co się dzieje w ogóle? Weź spierdalaj.
Kacper dzięki. Wow, what a speed breaker.
A. One down.
Zawjechał chyba.
O, dziękuję. 11.
Wow, that was close.
That was she said, ha ha ha.
Idź kurwa ogórki, maluj czy coś, nie wiem.
O, patrzyłem
Yes!
Ciao!
That was my...
A sorry, sorry.
Jedź ty, parówo. Znaczy, Szybciej to lodziarnią.
Nie. Ała! Justyna.
Will, I mean, somebody popped my rear and I don't turn anymore.
Ała.
I mean, I turn too much, you know.
O nie, opona!
Ja.
Ah, just like that.
Jedź na prawo.
O nie, druga opona! Nie!
Okej.
No jak ty przeżył?
Ja tylko smyrnąłem tylko. Smyr, smyr zrobiłem. I zginąłem.
Zahamowałem, mam czerwone uszkodzenia.
130.
Dobra, that was she said. Ha.
Ja go tylko smyrnąłem.
O, I'm fucked.
Can we manhunt jedynek?
Okej.
Tak.
Zostawcie jedynka.
Nie?
Dalej żyję. Pięć osób się we mnie wjebało, dalej żyję.
Let me through, let me through, let me through! Let me through! Let me through! Fuck off.
<laughs> Jak się obijają.
O, jedynek!
Wow!
Get back, get back, get back.
Target acquired!
Kupon mój, jeszcze jeden.
Thank you.
Stoisz tam jedynek, stoisz, stoisz.
That's my way to turn, baby!
A, nie
Dwa, cześć, co to był? Nie, to jest... A, to ty.
To ja. Jak staniesz przede mną, to no, postawić cię po prostu.
A, again.
Dobra, czekaj.
No, a moje auto i tak już nie skręca.
Can I turn?
O kurwa, zjebałem.
Większy dystans musi być na next prostej.
Ja to jeszcze prawo kombinuję.
No to kasuj, Próbuj kasować, póki możesz.
No ja pierdolę!
Normalnie.
Co jest z tym autem?
Overtake'uje cię Endermanik, próbuj go kasować, bo to blue flag.
Niezły ruch.
Ja mam na wszystkich ghosta.
Nie wiem, co się stało.
Właśnie, bo Endermanik was wyprzedził. A musisz
A,
No nie no, ja pierdolę, on musi zawsze psuć zabawę.
Endermanik.
No jedynek, spróbuj go wyprzedzić, jak jesteś w stanie.
<laughs> Nie jestem w stanie, bo mi opony nie oponuje.
A, okej.
No to nie tylko mi
Kurwa, przyjdzie taki Endermanik i psuje całą zabawę.
No.
Jak zwykle.
A, my tires are gone.
O, jak przejedziemy przez metę, to wtedy odzyskamy tego.
Majstra, majstra, znaczy co?
Hitboxy.
Dobra, hamuję.
Ja nie mam trzech opon.
Uwaga, hamuję.
A, okej, nieważne.
Czy nadal nie ma hitboxów?
Nie, są chyba.
O,
Jedynek nie miał ruchem u mnie.
To co jedynek, chodź, chodź, chodź.
Gdzie ty jesteś przede mną?
Cip, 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 cip.
Czekaj.
Nie we mnie, nie we mnie. Bo ten.
Znaczy ja już tak jestem upośledzony, więc.
Ale to właśnie ten. Ja na tobie się skasuję.
Jej, nie jestem jedyny. Poza tym nagle?
Idź do przodu, jedź do przodu.
Na tej prostej, czekaj.
A.
Bo.
No nie, scam.
Chuj, skamownia.pl.
Więcej nie zrobię. Więcej nie zrobię.
Dobra, ustaw się może, nie wiem, to ja w ciebie może wjadę przynajmniej.
Dobra. <laughs>
XD.
Kurwa, nie udało mi się.
Ale kogoś odpieprzyłem w tej rundzie.
At least oddałem pozycję prawo. Zrobiłem dobry uczynek.
No. Nie zrobiłeś tego specjalnie.
Zrobiłem, zacząłem jechać do tyłu.
Oczywiście.
O no! 10. O matko, jeszcze trzech dojechało. Dwóch. Z czego jeden. Z czego jeden to bot.
Dlaczego to jest tak? Dlaczego miałbyś mi oddać pozycję w sumie?
3:33.
Bo... A jechałeś wczoraj?
Mhm.
No to w sumie dlaczego miałbym ci oddać pozycję?
No właśnie, dlaczego miałbyś mi oddać pozycję?
Było 4, nie, to było 2-2, tak?
Ja nie rozumiem.
3 punkty po dwóch wyścigach.
Dobra, czas.
Czuję dobrze.
Dobra.
Kasper robi kontencik.
To, dobra.
Ama.
O ja ciebie, i to jeszcze mgła.
Kokutama, tak.
Akurat aktualne trochę.
To ja mam 0 na 5, jeżeli chodzi o ukończone wyścigi w tej serii, pozdrawiam.
Dzięki.
No to chyba też.
Dziękujemy za pozdrowienia wzajemnie.
Tapujemy, tapujemy.
Nie.
Tapujemy, tapujemy.
Zjedz par... Nie, nie będę tego.
Junior, oszczędź mnie, masz przed sobą Estończyka.
Justyna, gdzie się można katapultować?
Jasne, puszczę cię, z miłą chęcią.
Nie, wiesz co, coś ci nie ufam.
A, Jacek dostał boosta. 102% gripu ma. Puść mnie, puść mnie, puść mnie.
102% gripu.
No, naprawdę?
<laughs>
Dzięki, Junior.
O, Symona.
No.
Spierdalaj.
Kacper, jedziemy.
O kurwa, ktoś leci w ogóle. A Jacek leci, kurwa.
2.17 team.
Ja ciebie naprawdę znowu po raz drugi zwaliłem i znowu.
Może nie Jack Green, nie wiem, kto robi content.
Wow.
O, Kasperski jeden, to będzie content.
Wow!
Ten, co pomknął. <laughs> Jaki teamwork.
Ja pierdolę, ale wy macie jebane, no nie?
Solix Derby, polecam.
O, szeroko. Ło!
A, to jest krótka Okutama bez tunelu.
No niestety.
Goddammit, było blisko.
Końcówka.
Oj.
Dowieź to ostatni zakręt.
Lewetuj!
Jak jest, udało się.
Bijcie się, bijcie się, bijcie się, bijcie się. O tak. Podbij go! Podbij go!
O, Akula. No to mam 8.
Dobra, Kasper. Soła naprzód i nie wiem w kogo.
A i dojechane do mety.
Kogoś.
Break before the finish line. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
O.
Odbito mnie, ale trzech ja zrobiłem Akula.
Udało się.
Tam.
Kasper, od kiedy ty omijasz kasację?
2, 3, Akula.
Nie mam pojęcia.
A ja chyba Jacka Greena zabiłem. To jest.
O.
Bo ja go zablokowałem tutaj przed metą i widzę, że on nie dojechał.
Oj, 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 nie,
Kasacja na bocie, podwójne punkty.
nie podoba mi się to. To jest...
Mnożnik się odpala.
Widziałem, że coś nadjeżdża, to po prostu to zablokowałem. Tak.
Halo, halo, admin reset. Tak nie może być. Cholera, ostatni. Czyli wszystko wraca do normy.
Jednak skończę jakiś wyścig.
4. O ja cię, Red Bull Ring.
Łatwa matematyka.
Dobra.
Ostatnie miejsce na Red Bull Ringu, ale to będzie show.
Kasper, puszczaj, puszczaj binda, puszczaj binda.
Dobra. Dobra, kto ma KTM, ten wygrywa.
Co? Co?
Binda.
Kto ma KTM, ten wygrywa, więc Green wygrywa.
Iść binda?
W sensie...
Które to są KTM-y?
<laughs> Nie. <laughs> Nie wiem. Nie, nie wierzę, że to zrobił. D, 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 D.
Dzięki tego.
Green? Tam!
Sorry.
No i...
Okej.
Co mówisz?
Proste się robi.
O kurwa!
15 minut?
A, sorry.
Dobra, safe, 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 safe.
Jacek zielony jedziesz pifa ze mną.
Jo, jakim cudem jestem czwarty?
Jakim cudem jestem 10? O kurwa!
Wow!
Nie, nie!
Wow,
Nie, widziałem cię, chciałem puścić cię, ale...
Dobra.
Ksymor! Jest Ksymor!
Ale ja mam wszystkie koła. <laughs> Jak ja zostałem skasowany? Kierowcę mi w grze zabiłeś?
Spokojnie, ten sam problem co ja miałem.
Na zawał zmarł.
Nie, zobaczył mnie i postanowił, że...
<laughs>
Zobaczył mnie dlatego. O kurwa, co tam się dzieje z przodu?
Brawo, jedź. Chodź tu.
Na jakiej podstawie miałbym?
Will, I'm behind you.
Wiesz co?
Ksymor, Ksymor.
Mam dwa wściekłe byki za sobą. Przydałaby mi się pomoc.
Nie.
Okej, czyli nie chcesz mnie zabić.
Nie, absolutnie. Ten z tyłu chce się zabić.
Okej.
Ale ładnie te amorki pracują.
<laughs> Co ty chciałeś zrobić? Haha.
Dobra, chcieli wszyscy. Biorę prawa, biorę prawa, biorę prawa. Za mną leci! Dobrze! Brawo, dzięki.
Najebany.
Się poświecił. O, co?
Parówkarz, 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 parówkarz. O kurwa,
O nie, on... Tesco jest za mną, a ja go wcześniej pierdolnąłem. No to GG, było miło.
Żegnaj, okrutny świecie.
BGK widzę trzecie kasację na nim się szykuje dzisiaj. Patryczek.
Goodbye, cruel world.
Nie trafił. O, problem. Problem. Co to jedzie? Jacqueline.
Jacek wolno jedzie.
Justyna za mną jedzie, Boże, dwie najgorsze postaci tego wyścigu są za mną.
Hejka.
<laughs>
Hej, hej, kupce klej.
Nie, zostaw mnie, to nawrót jeszcze idzie, zostaw mnie, nie.
To mnie puść.
Dawaj, dawaj, nie bądź.
Nie.
Chodź tu, Junior.
Psik.
Ale będę
Psik ode mnie.
Nie trafiła.
O, dziękuję.
Jest! Dobrze, <laughs> dzięki.
Through goes Jacob Kozlowski.
Dobra, jeszcze jedno.
Ladies and gentlemen, tonight in Red Bull Ring.
Dobra, ten kto hamuje, ten przegrywa.
Ha! Ciota. Znaczy co?
Wolę przegrać.
Dziękuję za darmową pozycję w ogóle. O! <laughs> Haha, Kacperski. I spin your face and people who want to know. Jedziemy. Jedziemy.
Bon potator!
Właśnie. Limity, panowie, limity.
I panie, to Justyna jest jeszcze.
Justyś to jest obojniak.
Justyna ma wyjebane na limity.
Oto Estończyk w swoim naturalnym środowisku.
To jest
Dwóch Estończyków ma pomiędzy sobą.
Ja pierdolę z tą grę jebaną.
To jest stara gra.
Ona jest specjalna.
Dobra, będę drugi.
O kurwa!
Tank na P2. W tej sytuacji tank na P2. Albo P1.
A.
Szybko, bo mnie doganiają dwa wściekłe KTM-y. Nie wiem, co tam jakie macie, ale czas spierdalać.
Baki Ariel. Hej, hej, a to ty
O!
No, wypierza...
przede mną ucieka. Well, well, well.
BGKO ma okazję.
Utrzymać to.
BGKO ma okazję.
Utrzymać to. Utrzymać to.
Ale...
Utrzymać to.
Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie.
Chodź, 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 przytulę się,
Nie.
Kac!
chodź, chodź, proszę, proszę, chodź.
Jedź! Jedź! Jedź!
Nie, ja za dużo miłości dostałem w życiu, więc dziękuję.
Jedź! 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 Jedź!
Nie,
Jest!
Nie, no
zghostował się!
Jest!
BGKO, tu nie ma
Udało się!
Zghostował się!
slipstreama. Tu nie ma slipstreama.
Ja pierdolę w tą grę, no kurwa, jak już mam takiego pięknego killa, to mi to się zghostował.
Ja pierdolę. Last of Earth wykonana.
A
Chciałbym, Kuban, zaznaczyć, że to było z moją pomocą.
Jest!
I szanuję, i bardzo to doceniam.
Kasacja!
Nie.
Bardzo to doceniam, dziękuję.
Come.
Jest Ksymor!
Come.
Nie! Akula! Fuck! Nie, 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 nie! A no, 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 no. O kurwa, no to już mam po.
<laughs> Idę zobaczyć.
Podbij!
Ksymor i Justuś mają kasację. Ha, ha, ha. O kurwa, dobrze, dobrze. Jest! <laughs> Jest! Fuck you! Fuck you!
<laughs> Jeszcze jeden wyścig, o matko.
To było 2-4, tak?
Tak.
Last one.
Ksymor.
I last one.
You boy. Oh yeah.
The Ultimate.
Zgłaszanie kasacji.
Aha.
Czekaj, to nie to? Fuck. A. Dobra.
Ja wiem, że mi nie wychodzi kasowanie, więc wolę wygrać ten trzeci wyścig, przynajmniej spróbuję. Co my jedziemy?
To będzie dużo prostsze.
Co my jedziemy trzecie w ogóle?
Ogarniesz.
Znaczy piąte.
Lewruty!
Live ruty, Andruty.
A na jakim mieście?
<laughs> Dziubdziuś?
Co mogę?
Potwierdzić. Dziubdziusiu.
Dziusiu.
Ha?
<laughs> Dziubdziuś. O, dziękuję. Dziubdziu.
Have fun for the last time this season.
Bye bye.
And
O, ktoś mi...
Eyes forward and fuck Estonian people.
Where?
Ej! Ej!
I like Estonian. I like Yuri.
Kasper, wypierdalaj mi stąd, bo zadzwonię do tej multimedii i się skończy.
Nie się odjebało.
I like Yuri Vips and Paul Aaron.
Bullet się odjebał.
Paweł Strzała. O kurwa.
Wow, wow, wow.
Can you drive?
No.
Kacperku!
Czekaj, bo ja tu z Jackiem Zielonym się biję.
Właśnie widzę. Znaczy...
Bije się z herbatą zieloną, ja ciebie.
Okay, we'll leave.
Z Earl Greyem?
Akula się poddał, Akula się poddał. Zaczął robić mączki.
No to niedobrze. Coś z żołądkiem masz nie tak.
Ja zacząłem robić
Ła, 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 ła. Ale przypadek. O, o.
Feed JDNK if possible. Later.
Kto tam?
Jedzie do mnie!
Nie ma takiego, nie ma takiego.
To się chłop ukrył.
Hej Junior, My mamy nierozliczony biznes.
Cześć. O kurwa! Ściana! Zapomniałem o ścianie. O, Justuś. Nie, nie zemści się. Chyba że zwolni. Brawo, panowie! Kocham was.
Wow!
Tora, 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 tora.
Wow!
A damn it. Mogłem patrzeć do tyłu.
Siódmy.
Gdzie wy jesteście?
Oj, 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 oj.
Dziękuję. Uwaga!
A.
No to miałem swoje czwarte miejsce.
Szymon, gdzie ty jesteś? A wy tam dopiero jesteście.
Ja na P4. BDKJ mnie goni.
Najdłuższa praca w grze, pozdrawiam.
Oj, padła mi opona.
Mi też.
Nie, not this time!
Jakiego ogon?
What the fuck? The fuck was that, Will?
Dzięka.
Justuś!
I don't know.
This fucking game, what?
Some shit got behind me.
Justuś, szybka karma, widzę, mnie spotkała. Brawo.
<laughs>
No nie, opona mi znowu pękła.
To jeszcze pół dystansu.
Opona nie oponuje.
A do mnie się Szymon zbliża bezpiecznie.
Elo, Ekula używa lagów, Ekula używa lagów, żeby nie zostać kilo. Scam!
Dobra, dobra, wot chat. Nie.
Oh no, oh no, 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 no.
<laughs> Wait, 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 wait.
Wait, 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 wait.
Dobra, to mnie chyba zaskoczył.
Tyle chcesz się bić?
Nice.
Próbuję, wiesz?
We will be feeding JDNK.
Ała! Banda.
Yeah.
Cóż.
Jest! Kolejny kill! Dwa kile! Dwa kile!
Nie masz trzech zwycięstw z rzędu.
Don't kill JDNK.
Właśnie ja próbuję, bo on jest dla mnie niemiły i próbował mnie zabić.
Okay, I'm brake checking on this one.
Dobra, jak chcesz, to się zatrzymaj.
Wow! Wow, to było tanie, Justyna.
No.
O kurwa, to nie skręca za chuj.
Żeś kurwa pojechał w prawo, no.
Znaczy ja pojechałem w prawo.
Tak. Obaj pojechaliśmy w prawo i wjechałeś mi w tył.
Nie wjechałem w ciebie.
Tak, Green jest za tobą.
U mnie był kontakt.
Nie, nie było kontaktu.
Jak jestem kurwa nagle trzeci, a Will drugi?
Ej, bo ja...
Co się dzieje w ogóle?
Po pierwsze jeżdżę w kółko, a po drugie katuję dwójkę i nikogo tu nie ma. Jak ja tak... O, ktoś jedzie.
Widzę.
O ścianę.
Brawo, Ksymor. Ksymor, co się dzieje? Dlaczego? Przecież nie jesteś sam. Jedź. A, czeka, okej. Bardzo honorowy zawodnik. Lubię go. Fair play przede wszystkim. Dalej czeka. Ksymor czeka, nie chce tak o sobie wygrać. On...
Well, please feed JDNK, come on.
Ksymor czeka, ale... Oho, jadą, jadą, jadą i...
Jadą świry, jadą!
Tak jest!
I'm braking on this line.
Ale co robi Ksymor? Co za idiotyczny błąd! Że chciał puścić...
Wracaj tu kurwa!
Cip, cip, cip.
Dwa kill!
Nice.
Aha, okej.
Green prowadzi.
Ej, no poczekajcie na mnie, ja też chcę dołączyć do zabawy.
<laughs> Jack Green prowadzi. O, już wygrał Jack Green.
A, to jest meta.
Jezu, widzę pierwsze zwłoki!
Jack Green.
Widzę pierwsze zwłoki, poczekaj ta na mnie, chłopaki, czekaj ta!
Czekaj jedynek, czekaj, czekaj.
Czekam na resp.
Jedzie. Jedzie Tesco.
6 tysięcznych różnicy.
Ale będę miał tego, zniknę mu.
Mnie prawo wepchnął na metę.
To masz niewidzialność.
Brawo, Tesco.
O.
A teraz dawaj promocję.
Ty mnie wepchnąłeś na metę.
U mnie ty mnie wepchnąłeś na metę.
Brawo!
Te dwa kile z dupy to pod sam koniec.
I chyba kogoś jeszcze odjebałem.
Brawo, brawo.
Skończyliśmy sezon 10 9 z przytupem.
Okej, nice.
Tak, dziewiąty właśnie. Nie dziesiąty. Dziesiąty to...
9, 9.
Dziesiąty to będzie w przyszłym roku oczywiście. Od nowego roku. Teraz to będziemy pić i żreć ten barszczyk.
2, 1.
Ba, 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 ba.
Nie, nic więcej. Dobra. Fajny sezon do chłopaki, fajny sezon.
O, juniorowa liczba punktów 22,
No, fajny, fajny.
Koniec.
super.
No dobra.
2, 3.